O. Ty, a ty, ten Mercedes, to, a to ile?
A klasa, no. Dawaj półtora, zabieraj.
O kurwa.
A po co ci drugi samochód?
Ale nie, wiem. No wiesz, i to lepsze, elegancko obok się to kurwa w środku.
No w środku, zobacz w środku jakie.
O no, kurwa, ty, no ja wiem, te, patrzę, kurde, te, ja poszukam, kurwa, te, nie.
Nie wiem, ty, wczoraj kupiony.
O, te krótkie tego, o, bardzo dobrze. O, w środku, kurwa, to, o, radio, wszystko działa, o właśnie tak.
No. Ty radio na sztukę, bo dziura była.
Co?
Kostki nie mam.
A.
Na sztukę. No. O.
A, <laughs> ale te radio założy już, co to?
<laughs> No tak, no.
No co? No tak jest, kurwa. No widzisz. Ja te zaprawkę na dół trochę bierze. Ale spawać trochę tego, pyk, pyk.
No i a ty umiesz, Wiesiek, spawać, czy nie?
No. A umiem.
Ale ty migomatem?
Blaszkę też. No tak, no co?
Czy elektrodo? Co, Wiesiek?
No co no? Spawał też. Spawał. No. A jak Robert, ten muzyka, a właśnie to.
Wiesiek. No co, jeszcze nie otworzyli.
Co?
Przyjeżdża czasami, no.
No widzisz, Robert.
A to byś do kręgu pocisnął na pewno.
A gdzie to nie puścisz zero, nic. To ja rozmawiam, Ewa, cześć Ewa, to ja pracował razem.
No.
No i nic z tego, nie? Zamknięte, o właśnie tak.
No zamknięte, aby potańczył, nie, Wiesiek?
A to kurwa człowieku.
<laughs>
Już nogi trochę, wiesz, o, zobacz, o. <laughs> To...
Wiesiek, to ty tancerz zawodowy.
O kurwa, to, ale co i posadził, kurwa, człowieku.
<laughs>
Wszystko dzwon.
No.
Ale i ćwiczył trochę, tak? Już czuję, o kurwa.
Tak?
O, tak jest.
<laughs> Ale to co, rzeźbę robiłeś, nie, Wiesiek?
A co?
Rzeźbę robiłeś, nie?
No a ja.
No.
Pojechał na wioskę, wiesz, to już wiesz, trochę tego.
No. Trochę tam jogę, nie? Jogę czy nie?
O jak wszystko.
Jogę? <laughs> Wiesiek, a karate jakieś ćwiczysz czy nie?
A ja wszystko.
<laughs> Judo, tak?
Judo, judo. Wszystko, to kolega razem, to wojsko razem, o człowieku to Andrzej, też Andrzej.
No.
O kurwa. Ale kurwa brzuch ocalał, o tak, kurwa, wiesz co.
Ja. Ale ty Wiesiek omnadren brałeś podobno.
A co to?
Omnadren.
Oder?
Omnadren, no. Na rzeźbę taki. Czy nie?
Nie.
Omkę tak zwaną.
O.
O, buty do stepowania masz.
A to.
<laughs>
<laughs> A.
A po co ci lampka? Będziesz rower naprawiał?
Te rower, ale sprawdzi, te może.
To znaczy ten
Ale te akumulator sprawdzi.
przy dobę.
A ja nie, ale to 9 minut to za pyknie nie ma.
Językiem. No, no.
A widzisz, to do mało, o, tak, o.
No. No, bo ta no.
No, co to, założę,
Na głowę taką opaskę można zrobić i sobie zaświecać drogę.
o. A, no, o, nie, to rower założyć, jeździ, ale gdzie to?
Nie?
Nie, to. No, elegancko.
A gdzie ty, Wiesiek, rower masz? Ty rowerem nie jeździsz w ogóle.
Ja mam, o kurwa, człowieku, no, da.
Te? A jaki niebieski?
Nie, to ten, dobrze ty.
Co?
Dobrze ty.
No przecież.
Na giełdę kupił.
Tak?
Zobaczył, 300 zł, 300.
O.
Ale to, o kurwa, człowieku. I temu jeździ to jest elegancko, wiesz, no tak jest, kurwa, no.
<laughs>
O, człowieku, to ja już, kurwa, człowieku, przerobię, o, kochany. <laughs> A,
Ta ostatnio kolarze jechali przez ten, przez Białystok, nie?
a no ja wiem, te Mickiewicza, popatrzę, to, no to dwóch, trzech, to
No, no. Słabo, nie?
słabo, <laughs> no i pojechał, takie.
No. I oni się ten.
Witam. Tego Neona wczoraj oglądałem.
Dobry witam. No, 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 no.
Można jeszcze klucze na chwilę?
Można, no. Już biorę.